Bardzo dobra pierwsza kwarta, fantastyczne otwarcie podstawowej piątki, kilka jeszcze rotacji, trzynaście punktów w pierwszej kwarcie, to na przewagi to naprawdę jest to, co, co jakby trener marzy o czymś takim, bo kiedyś może się to zaciąć, druga kwarta była słabym widowiskiem, przez wiele minut w ogóle nie było punktów, ale jakby ta przewaga cały czas nie malała i mieliśmy jakby kontrolę. W pewnym momencie się trochę zacięło, złapaliśmy przewinienia, złapaliśmy dużą zadyszkę, mieliśmy tylko dwa dni przerwy tak naprawdę po ostatnim meczu i trochę się bałem, że, że fizycznie umrzemy i że będzie nam naprawdę ciężko dowieść zwycięstwo, ale czasami te wymuszone rotacje, czasami te przemyślane rotacje dały jakby efekt i, i, i jakby Szarni tym rzutem za trzy punkty, kiedy Toruń doszedł nas na pięć punktów, dała jakby taką wiarę w to, że, że żeśmy się, możemy się szybko podnieść i, i tak było.
Mówiłem przed meczem, że tu bardzo ciężko się gra. Myślę, że dziś, dziś mogliście grać przeciwko Orenburgu czy Ekaterinburgu, a nie przez, przeciwko takiej słabej, takiego mojego słabego zespołu. Byliśmy przygotowani na wszystko, żadnych niespodzianek. Dziś nie było e, niespodzianki tylko takie, że nie było Izy Piekarskie, że Cinej bardzo słabo zagrała ten mecz i niespodziankę, jeżeli można powiedzieć, że jest to niespodzianka, że młode zawodniczki e, typu Scheitauer czy Jaworska, czy nie wiem, tam te młode wszystkie wasze mogą, myślę, że już powinniście, powinniście zrobić drugą ekipę, żeby grać tą ekstraklasę z dwie ekipy, dwa, dwa zespoły.
Dzisiaj koncentracja duża, dziewczyny były dobrze nastawione, powiedziałem im, że jak tylko jest otwarta pozycja, mają się nie zastanawiać, wykonywać rzut, a to dzisiaj przyniosło nam dubla w postaci dubla, czyli naszych bliźniaczek. Zdobyły kilkanaście punktów, bodajże osiemnaście i miały dziesięć zbiórek razem, czyli po prostu zastąpiły bardzo dobrze Ciniej, oby tak dalej.
Bardzo ważny dla nas mecz. Brakowało nam Izy i starałyśmy się jak najlepiej ją zastąpić. Nie było łatwo, bo przeciwniczki były silniejsze, ale walczyłyśmy do końca i teraz cieszymy się, że dalej walczymy o wejście do czwórki.
Cały czas jesteśmy w grze, ostatni mecz będzie decydował. Toruń ma teoretycznie dużo łatwiejszą drogę, bo gra u siebie ze Szczecinem, a jeżeli wygra, jest automatycznie w czwórce. Jeden z dwóch zespołów, który walczy bezpośrednio w Bydgoszczy, odpadnie. Jeżeli musimy teraz się bardzo mocno zregenerować i dobrze przygotować mentalnie i taktycznie na to spotkanie i pojechać z nastawieniem, że musimy ten mecz wygrać.